Naprawdę paskudna pogoda, witam was na dzisiejszym odcinku. Zo, moi drodzy, chcę tylko zobaczyć, za, zanim wypuszczę kury, jak to tutaj wygląda. Czy to wszystko kurde mokre, czy jak? No ta słoma trochę jednak zawsze tego brudu mniej wniosą. Ta siatka myślę, że też to spowoduje. Jak widzicie, dziura nie jest napełniona wodą, tam za to są. Ta jedna jest pusta. No, ta jest pusta, ale ta jest z kolei do pełna. No tutaj też, kurczę, no, no pada, no takie, takie mamy uroki e, jesieni, zimy, więc to jest, to jest normalne, ale na to trzeba jak najlepiej zaradzić po prostu i, z, i znaleźć rozwiązanie. I myślę, że takie rozwiązanie jakoś tam znalazłem, więc e, moi drodzy, co lakusiek, kotki się spały, więc moi drodzy, puszczam, a, styropian im spadł, widzę. Puszczamy kurki, ale teraz jakoś muszę lepiej, kurczę, to nie wiem, zabezpieczyć tutaj. Bo wczoraj mi to na przykład się wyśliznęło, nie? No to takie też trochę jest. W sumie wiem, jak to zrobić. To bym musiał wykrzywić to. To tutaj wykrzywić, tako. I to by się tak zahaczało, wiecie, lepiej znacznie, nie? No. Dobra, więc mam nadzieję, że to tak dobrze. Kurczę, szkoda, że ten styropian mi tu podzlatywał właśnie tutaj. Szkoda, szkoda. No ale co zrobić? Widzę, że już dużo kurek i wyszło nawet. Dzisiaj chciałem kury przytrzymać trochę, żeby ponosiły tutaj jajka, żeby, wiecie, czasem nie, nie ponosiły mi gdzieś na zewnątrz. Chociaż nie sądzę, że taką zimną pogodę będą chciały na zewnątrz nieść. Miejmy nadzieję, że nic im nie będzie od tego styropianu. Wiecie, żeby się nie najadły, nie? No. Dobrze. Jeszcze lecimy zaraz do... O, patrzcie, ile napadało. Tutaj damy ten styropian sobie. Niech on sobie tutaj leży. E, a jeszcze jedno chciałem. O, tak to tutaj wygląda. Wodę muszę psiakom nalać. Jeszcze jedno chciałem zobaczyć tylko. Eee, co u kurek tutaj widzę? Seramy sobie ładnie chodzą. Mimo brzydkiej pogody. Serama co? A, wygoniła cię, widzę, stamtąd. Wygoniła cię stamtąd. Ta duża. Nie wiem, czy kurczę wypuszczać te kury, bo jest tak zimno dzisiaj. Muszę zobaczyć na pogodę.
I kurczę się zastanowić, bo wiecie, jak jutro ma być już lepiej, <laughs> ja ten co, to, to myślę, że nie wypuszczam ich dzisiaj. Bo pamiętajcie, że jednak taka pogoda to też może, wiecie, no coś kurkom może nie się stać, ale no mogą mieć później jakieś, kurcze, wiecie, problemy. Znaczy, no, problemy, no wiecie, o co chodzi. Patrzcie, ile kurek tam widać. Lubię taki widok. Dobra, e, jeszcze na szybko do odchowalnika zobaczymy. Jak widzicie, kład stoi, w zasadzie nieużywany, też bym musiał do tego przysiąść. Tutaj garaż ładnie sobie wyczyścić. Co lakuś. E, a ja chcę wejść do odchowalnika i zobaczyć, moi drodzy, tylko ten. Tutaj trochę tej słomy wziąłem właśnie dla kurek tam przed wejście, tam wszystko jest ok. Tylko chcę zobaczyć, jak to tutaj wygląda. E, całkiem fajnie. Przyjemnie, nie ma jakiegoś tam zapachu. Właśnie, jaka to jest żarówka? Nie, to nie jest grzewcza chyba. Ile ona ma? A nie, siedemdziesiąt pięć... siedemdziesiąt pięć watów, także to jest taka konkretna już. No, także ten, to jest grzewcza. Ja myślałem, że to jakaś, kurczę, zwykła żarówka. A to jest, moi drodzy, grzewcza. No, nie wiadomo w sumie, czy grzewcza typowo, ale no. Dobra, kotki w sumie niech sobie tu trochę pochodzą. Nie ma problemu żadnego. Niech one sobie tu chodzą. A, a ja wezmę tą żarówkę i spróbuję zamontować u, u tej seramy, żeby trochę ją, e, trochę ją podgrzać. Powiem wam tak, e, stało się coś, kurczę, no nie nieprzyjemnego. E, jeżeli chodzi tutaj, o, przyszła Trixie tak w ogóle, ale ona tutaj... Przejdę do rzeczy. E, nie ma dwóch pisklaków. Nie ma dwóch pisklaków i moi drodzy, e, Trixie, Trixie tutaj raczej nic nie, nie zdziałała, bo ona jest, ona tu przyszła, a tu było zamknięte, także ona tutaj nic nie miała, e, nie miała co zrobić. Ale o co chodzi, moi drodzy? O to chodzi, że nie ma dwóch pisklaków, a co, co ujrzałem? Tutaj poszedłem na chwilę do tego odchowalnika, przyszedłem, otwieram drzwi, no i patrzę, a jest tutaj jeden mały pisklaczek właśnie seramy, rudy, który jest teraz no, w nie najlepszym stanie. I, i ta kwoka jarzębiata od tych, wiecie, pisklaków, ta kwoka z dziczy. E, patrzę, jak go po prostu dziobnęła i to dość mocno, jak na takiego małego pisklaka, a jej siłę, no to wyobrażacie chyba sobie. E, zaraz szybko ją wziąłem, wytargnąłem z tego kurnika. Ona gdzieś tu sobie chodzi, ale już jej nie wpuszczę oczywiście. E, tylko, tylko ją wezmę do, do niosek. No i teraz pytanie, pytanie, gdzie są, e, gdzie są te dwa pisklaki, które zginęły? Trochę się obawiam, że Nie wiem, no kurczę, nie wiem, czy tu by było w stanie, kurczę, jakiś mysz czy szczur wejść. Wiadomo, że to są małe pisklaki, łatwo je by było ukraść. Także tego się obawiam. No albo, że też kwoka im zrobiła krzywdę, ale nie mogę znaleźć tych pisklaków w ogóle nawet martwych, moi drodzy. Trochę tam przetrząsnąłem tą słomę, nawet trochę bardzo. I powiem wam, że no jest mały problem. Tutaj też patrzyłem, wszędzie w możliwe miejsca patrzyłem. Tutaj, e, o, kwoka teraz zeszła na chwilę, ta o stąd. Także no jest, jest problem, no i szkoda mi tych dwóch kurczaczków, no kurczę, już się tak cieszyłem. A tutaj patrzcie, no... Ajajajajaj, no szkoda, szkoda. Szczerze nie sądziłem, że ta kwoka coś im zrobi. No ale jak widać, nie? Także nie wiem teraz, co z tą seramą zrobić. Nie wiem, czy nie wziąć jej w bezpieczne miejsce czasem. Eee, ale się też obawiam o tego jednego rudego, bo też dostał no nieźle z tego dzioba, bo akurat to widziałem. Także wziąłem ją najszybciej jak, jak po prostu mogłem. No ale co dostał, to dostał, yy, więc trochę się o niego boję. Ale no zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wytrwa, yy, że przetrwa. A na mnie trochę niepokoją te dwa pisklaki. Zagubić raczej by się nie zagubiły. Myślę, że to jest sprawka albo jakiegoś gryzonia, albo kurczę, e, albo tej kwoki, nie? Także szkoda. No i, i nie wiem, czy tej kwoki, tej seramy gdzieś nie przenieść. Tylko muszę pomyśleć gdzie. Wydaje mi się, że w domu by była najbardziej bezpieczna. No. No dobrze, więc kwokę już z małymi mam tutaj w kartonie. Taki kartonik wysoki. Całkiem dobrze, fajnie. Tam mamy jedzonko. Biorę oczywiście poidło dla nich, dam im jajeczko i biorę je jak najszybciej do domu. E, szczerze żałuję, że, że zostawiłem je na noc właśnie w tym miejscu, bo, bo dwa by na pewno jeszcze żyły. No a gdzie one są, to szczerze nie mam pojęcia. Jeszcze tu później przyjdę za chwileczkę, jak tylko się zaopiekuję tymi, co mam tutaj, i poszukam te dwa. Może gdzieś będą, ale no nie sądzę, nie sądzę, bo no gdzie mają być, powiedzcie. Pod tą kwoką nawet sprawdziłem, bo mówię, może się przedostały, są cicho, bo się grzeją pod nią, ale nic nie widzę. I szczerze wydaje, nie wiem, nie wiem co myśleć w sumie.
E, ale postaram się je poszukać, chociaż ciała, żebym wiedział, że zrobiła to kwoka, a nie jakiś gryzoń. Może, może tak. E, no, ale teraz ja lecę z nimi, bo trzeba się też e, tymi zaopiekować. Także moi drodzy, to są te cztery pisklaki, które, którym udało się przeżyć. Ym, dałem im jajeczko, jak widzicie. E, I ten rudy ma się dobrze. Właśnie to jest ten rudy, który został dziobnięty przez, przez tą kwokę e, dziką. Na szczęście, jak widzicie, jest już dobrze. E, już wiem, że na pewno przetrwa. Zresztą jest taki największy, także on, on jest bardzo silny. Także dobrze trafił akurat. No szkoda, naprawdę szkoda mi jednego czarnego i jednego rudego, bo by było naprawdę fajne statko. To znaczy jest nadal, ale no wiecie o co chodzi, no szkoda, nie? Napoiłem, pokazałem kurczaczkom wodę i tak dalej. No i mają właśnie jajeczko, sobie jedzą, kwoka się nimi ładnie tutaj opiekuje. Lampę mam tutaj również, mamy kartonik, wodę mają, tam pszenicę z paszą też mają, także wszystko jest dobrze. No, myślę, że na razie będę nimi się opiekował, a później pomyślimy co dalej. O, piją, jak widzicie. No więc super. Tak się zastanawiam, czy te kurki już wychodzą, czy raczej nie. Patrzcie, jak tu światło ładnie pada na kurki, koguta tu widzę. No, także te są chyba, to są stare kurki. Tutaj stare, wydaje mi się, no tak dużo, no nie, no raczej siedzą w środku, no ale się w sumie też nie dziwię. Jak tak pada, to też bym siedział w środku. E, no. Jeżeli chodzi tutaj o ten, o tą lukę, to bym, muszę zobaczyć w Castoramie, jak przypadają te płyty, e, żeby... Czekajcie, dam na to, bo i tak te kurczaki chodzą tutaj mi. No tutaj właśnie mi tam, o, koło odchowalnika gdzieś chodzą. Bym musiał zobaczyć, jak wymiarowo są te płyty, żeby odpowiednio kupić. No moi drodzy, Serama jest bezpieczna, ale cały czas jakby nie mogę, nie mogę sobie, wiecie, odpuścić, jeżeli chodzi o te inne pisklaki, nie? Bo ja ich po prostu, moi drodzy, nie widzę. Tu też ich nie ma. A kurki zostawiam na razie w środku, bo dzisiaj jest taka pogoda zimno, mokro. Muszę zobaczyć na pogodę, jak to będzie przez najbliższe dni. Tak jak wam mówiłem, ale stwierdziłem, że ich nie będę puszczał. A, A u kurczaczki te od seramy bardzo dziwna sprawa, bo dwa zaginęły w zasadzie bez śladu. Bo nie ma śladu, no nie ma. No tutaj nawet nie wiem, jakby mogły wyjść, no ale też nie ma ich tutaj. No. No dobra, moi drodzy, więc tak to właśnie wygląda, a my lecimy do gęsi. No okej, jesteśmy u gęsi, u kaczek, jak widzicie, kaczuszki sobie chodzą. Staw, jeżeli chodzi o staw, no to tak on wygląda. E, no nie ma tragedii z poziomem wody, mogłoby być lepiej, ale zostawiam to w spokoju. Gęsi lecą, idą, idą. Nie wiem, czy faktycznie ich nie przenoszę na zimę do kurnika, do niosek, no ale jeszcze muszę się zastanowić, no bo tak to gdzie one tu będą nocować i spać i się grzać. Jak one nawet nie wejdą do tego gęśnika, co im zrobiłem. E, dobra, zostawiam im to, biorę to, to napełnię im, a to kaczkom tam napełnię. Zobaczymy też, jak te karmidło. O, ale tutaj przepaść się zrobiła. Masakra. Tutaj lecimy, lecimy, tylko żebym się nie przewrócił, bo by były jaja. Okej. No tutaj też mają pusto. Chyba im to opłuczę lekko. No, patrzcie, jakie to brudne. Tu też opłuczę im to. Okej. I można im teraz wsypać. Cyk. Cyk. Tylko jeszcze dla rybek trochę będę chciał zostawić. Okej. Dobra, i to dla rybek zostawię. No i tu już mają kaczuszki. Mogą sobie jeść. O, gęsi tu przyszły. A kaczki tam jedzą. I niech rybki sobie to ładnie jedzą. Także... O, Leon tam jest. Leon, Felix. O, tam. Leon, kci, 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 kci. No dobrze, także tu mamy ogarnięte. Jutro jeszcze przyjdę im tutaj. Zobaczymy, jaka też będzie. Oj, gąska, gąska, gąska. Jaka też będzie pogoda. To też im przyniosę te duże wiadro z jedzeniem. No i niech sobie jedzą.
Ale mokro kurki macie, co? No mokro, mokro. O, jedno jajko, jak widzimy, tu zniosły. No zdarza się, zdarza. Także damy do gniazda jeszcze. Może tu coś będziemy? Zastaniemy? Chyba nie. Chyba noszą tak to w gniazdach. No dobrze, kurki jak widzicie mokre. Tutaj tak patrzę, tu dużo zimna też ucieka przez tą blachę. I nie wiem, czy tu też nie będzie trzeba ocieplić, no ale zobaczymy jeszcze. E, no to naj, najbardziej będzie trzeba jakoś ogarnąć, ale jeżeli chodzi o to, to właśnie przyszedłem to zmierzyć, jak to jest y, wymiarowo i jaką płytę do tego muszę kupić. Y, płyta poliwęglanowa, dokładnie tak. Pleksi jest zbyt w sumie droga, poliwęglan będzie też przejrzysty, a ma takie komoro, komorowy tak zwany, czyli ma tak, wzmocnienie i tak, czyli w zasadzie dwie ścianki, więc nawet cieplejsze. A tutaj znowuż ptaszek. No, niestety, piękny ptaszek. A Trixie oczywiście na nie poluje, szkoda. Chodzą tutaj te kurczaczki, chcą wejść. Zaraz je wpuszczę. O, i tam jest ta kwoka, która y, dziobnęła bardzo mocno tego pisklaka seramy. Ale dobrze, bierzemy, moi drodzy, cztery wytłaczanki. Tak, cztery. No i zobaczymy, ile dzisiaj jest tych jajek. Sam jestem bardzo ciekaw, dlatego że, że no po prostu jestem ciekawy. Także widzę, że jedzonka nie mają, zaraz dam im jedzonko. Najpierw tylko pozbieram. O, wody też nie mają, znacznie szybko, szybciej piją, no ale to wiadomo. Jak jest ich więcej, to bardzo szybciutko to idzie. Okej, lecimy z pierwszym gniazdem, w którym jest dziewięć jajeczek, tak? Chyba tak. Bardzo ładnie. No kurka, ty, ta bezdzioba taka też fajna jest. Ona da się głaskać i tak dalej. O. Tutaj też trochę tych jajeczek jest. Także mamy już dziesięć. Moi drodzy, ale coś ten obiektyw jest jakiś brudny czy mokry, nie? Chyba. A nie, tak mi się tylko wydawało. No. Więc zbieramy dalej. Także mamy szesnaście jajek. Tutaj są dwa, jedno chyba rozbiło się. Dobra. Tutaj jest całkiem sporo. Też wyczyściłem tutaj kurkom pod grzędami, bo też już miały brudno.
O kurka. A jeżeli chodzi o tą płytę, e, no płytę poliwęglanową, to muszę kupić jeden egzemplarz e, o wymiarach e, dwa na dwa metry na metr. I wystarczy. No jestem ciekaw, ile tych jajeczek, bo zbieram i zbieram, a tu się nie kończy. Tu kurka siedzi, to zaraz zbierzemy najpierw tutaj. O. No coś czuję, że może być ładny wynik. Także mamy już trzydzieści, moi drodzy. I mamy teraz tak. trzydzieści cztery. Ale zaczęło padać. Słyszycie chyba, nie? Dobra, to już możemy tutaj dać. A tutaj weźmiemy sobie na zewnątrz te. No kurka. Kurka, daj zebrać. No co kurka? trzydzieści osiem. I to wszystko. Możesz siedzieć, kurka, mi tam nie przeszkadzasz w tym gnieździe. Dobra, także trzydzieści osiem jajek, moi drodzy. Piękny wynik, bardzo ładny. No. Zamykamy kurki? Nie, jeszcze nie. Jest jeszcze jedna kurka. I chyba wszystkie. No chodź kurka, co ty siedzisz przed tym, z tym kurnikiem taka? No okej. Trochę się tutaj z nimi pobawiłem, powiedzmy. E, porobiłem im zdjęcia na Insta, zdjęcia, relacje na Instagrama. Także jeżeli nie śledzicie jeszcze, to zapraszam. W opisie macie linka. Tutaj jeszcze mam jajko od tej, e, od tej kury, co tutaj była, wiecie. A, co tak ciężko się wyjmuje to. Dobra. Okej, moi drodzy, także tak to właśnie wygląda. Kończę dzisiejszy dzień w taki sposób. E, kurki zamknięte, nioski również. Oj, zgasiło mi się światełko. I moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapa w górę, komentarz, subskrypcja kanału i oczywiście e, napiszcie w komentarzu, co chcecie w sumie do mnie. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego. Siemaneczko.